Pasywny pomiar reklamy prasowej jest oparty o urządzenie, które się nazywa eyetracker. Ono śledzi ruchy gałki ocznej, podczas gdy czytelnik czyta pismo, czy czyta po prostu materiał badawczy. I tam między innymi oprócz treści redakcyjnych są reklamy i my dokładnie śledzimy, jak to ludzkie oko się zachowuje.
Już nie tylko mówimy o tym, że ileś milionów ludzi miało w ręku tytuł, czytało bądź przeglądało dane wydanie gazety czy, czy magazynu, ale możemy starać się odpowiedzieć na pytanie, ile osób widziało daną reklamę, ile osób wracało do niej, ile osób widziało ją wielokrotnie, ile osób na nią, ją nie tylko widziało, ale również patrzyło na nią. Patrzyło sekundę, dwie sekundy. My wiemy, że krótkie spojrzenie znaczy zupełnie co innego niż długie spojrzenie.
Kontaktem w prasie uważamy nie każde spojrzenie, nie każde świadome spojrzenie na reklamę, tylko takie spojrzenie na reklamę, które aktywuje procesy uwagi, to znaczy trwa co najmniej jedną trzecią sekundy, natomiast przeciętnie to jest dwie trzecie sekundy. Dwie trzecie sekundy z kolei to są aktywowane w korze nowej procesy związane ze skupieniem. Oznacza to, że reklama wtedy jest przetwarzana świadomie i elementy jej są zapamiętywane.
Bardzo często w przypadku pomiarów tożsame jest mierzenie nośnika, jak i reklamy. Natomiast to badanie rozdziela nośnik i reklamę, pokazuje, ile razy pojedynczy czytelnik ma kontakt z reklamą, pokazuje, ile czasu tak naprawdę na tej reklamie spędza, więc to jest dużo bardziej precyzyjne niż po prostu no, mówienie, mamy nakład dziesięć tysięcy, więc do dziesięciu tysięcy ludzi docieramy.
Ten pomiar pasywny reklamy jest atrakcyjny, wydaje się, dla wszystkich planujących media w Polsce, dlatego że oczywiście jakiś czas temu świat się zmienił głównie dzięki mediom digitalowym i marketerzy przyzwyczaili się do tego, że mają szansę planować reklamy czy kampanie w sposób mierzalny i w sposób mm, udowadnialny, jeżeli chodzi o zauważenie tej reklamy. W przypadku pasywnego pomiaru mamy do czynienia z realnym, wielokrotnym, jakościowym, niepodważalnym pomiarem, który pozwala nie tyle coś obiecać, nie tyle coś zadeklarować, co pokazać realny efekt.
Atrakcyjność pasywnego pomiaru reklamy realizowanego przez P B C polega na tym, iż wyniki są dostępne na poziomie poszczególnych tytułów. Można dzięki temu budować mediaplan, e, bazując na pomiarze kontaktu z reklamą. E, to jest, e, daleko idąca innowacyjność, e, e, i nowość w stosunku do obecnej sytuacji. Do tej pory prasa nie miała takiego pomiaru. Dziś może opowiadać, może wykazywać i raportować, e, zasięg reklamy zamieszczonej w prasie.